W sobotę dziewiątego kwietnia Galeria Siedlce obchodziła swoje drugie urodziny. Od godziny trzynastej dla klientów było przygotowane wiele konkursów i występów. Najwięcej atrakcji czekało oczywiście na najmłodszych. Dzieci szalały na dmuchanym zamku, mogły odwiedzić fabrykę cukierków, pomalować sobie włosy czy poznać tajniki tworzenia biżuterii.
Dużo głosów było na nie. Tu się miało na skrzyżowaniu Wojskowej i y, Piłsudskiego nie dać przejechać. Jednak odwaga, konsekwencja, upór doprowadziły do tego, że ta słuszna myśl stała się ciałem.
Jak przystało na urodziny, nie mogło zabraknąć oczywiście tortu, a ten przygotowany na imprezę galerii był naprawdę pokaźnych rozmiarów. Trzeba jednak przyznać, że i chętnych do skosztowania nie brakowało.
Pani Hanna i Konstanty Strus, właściciele galerii. Dziękuję Państwu za obecność, za to, że jesteście z nami każdego dnia, a przez dwa lata pracy galerii było tutaj prawie dziesięć milionów osób. Każdego dnia pracuje ponad osiemset osób w tym miejscu. Galeria wpisała się na stałe już nie tylko jako piękny obiekt handlowy, ale także jako miejsce odpoczynku, rekreacji, spędzania wolnego czasu.
Główną atrakcją wydarzenia był koncert finalisty X Factor Grzegorza Hyżego.
Odejdź tu bez zbędnych słów, pozostaw resztę mnie. Krótkich lat i groźnych psów, nie obawiaj się. Bywasz jak ten ciepły letni dzień, z duziemką z dawnych zdjęć, zastrzykiem na ból, co rozdzierał na pół, na zawsze. Jak rannego snu, co próbuje znieść. Nie mogę, nie mogę lubić cię. I słoneczny chmur, i kropla z chmur, na dobrą czasie burz.